W ramach programu Kuchenne Rewolucje w jednej z jasielskich restauracji gościła Magda Gessler. Znaną restauratorkę na planie produkcji odwiedzili burmistrz Andrzej Czernecki oraz Roman Myśliwiec, założyciel winnicy Golesz na Podzamczu. Obaj panowie promowali regionalne wino oraz podarowali Magdzie Gessler wyroby z jasielskich winnic. W wywiadzie dla naszego serwisu pani Magda przyznała, iż wino z jasielskich winnic jest wyjątkowe.
Wyjątkowo smakowało mi wino czerwone, jest bardzo podobne do win niemieckich, ale dla mnie dużo, dużo lepsze, bo jest mniej perfumowane. Jest to wybitne wino. Wypijałam tego wina kieliszek i powiem szczerze, że bardzo chciałabym mieć u Fukiera w restauracji, która ma największą tradycję winiarską w Polsce, bo pierwsze wina przyszły tam w 1427 roku. Propagowali wina węgierskie ówczesne. W tej chwili winnice w Polsce są bogate, liczne i dosłonecznione, bo zawitało do nas słońce już od dużo, długich, długich lat słońce w Polsce króluje, a to słońce czyni to, że wino dojrzewa.
Magda Gessler jest autorką wielu książek kucharskich, właścicielką ponad 20 restauracji i kawiarni w całej Polsce. Stale komponuje nowe potrawy, zwraca uwagę na najdrobniejsze szczegóły. Pilnuje, by w jej lokalach był wysoki standard zarówno jedzenia, obsługi, a także wystroju, który często sama projektuje. Zadaliśmy również pytanie, jakie według niej potrawy powinni serwować właściciele restauracji w naszym regionie.
Wydaje mi się, że region bieszczadzki, od tego miejsca, gdzie się te Bieszczady zaczynają, powinien zwracać uwagę na rzeczy bardzo podstawowe, tanie, o których w ogóle zapomniano. To są krupniki, kasze, gołąbki faszerowane kaszą, w ogóle kasza perłowa, która znikła, kasza krakowska, kasza gryczana. Tych dań w restauracjach nie ma. Nie wiem, dlaczego się tego tak boją, zamieniają to na sztuczny ryż, ale jestem tym mocno oburzona, dlatego że kasza chyba jest najlepszym daniem, jakie w ogóle może być, nieprawdopodobnie zdrowym, bogatym w błonnik, no i niesłychanie ciekawym, bo może być dodatkiem do wszystkiego. Brak cielęciny, brak dziczyzny, ogólny brak fajnych przystawek, które nie byłyby ogólnopolskie. W tej restauracji jest schab ze śledzia. Powiedziałabym, że tak dobrego śledzia w życiu nie jadłam. Jest to zaskakujące, przyjemne i życzę tego wszystkim restauratorom, gospodyniom, żeby doceniły swój region, region wyjątkowy, gdzie kapustę kisi się w całości, gdzie w tą kapustę zawija się liście. Ta kapusta jest wypełniana ziemniakami. Najlepsze gołąbki ziemniaczane zapiekane w kwasie z kapusty i kwaśnej śmietanie to tu. Tego nauczyły mnie moje panie, które przyjechały do Warszawy z Bieszczad i dzięki temu jestem im ogromnie wdzięczna za miłość do tego regionu, za to, że ten region tak bogaty, niestety nie potrafi się ani wystawić, ani postawić, nie potrafi się jak gdyby wystawić przed całą Polską, być z siebie dumny i wygrywać wszystkie konkurencje, a ma do tego wszelkie predyspozycje. Najlepsze huty szkła, ręcznego szkła, cudownych ludzi, ogromne zdolności, piękny teren.